Rozmowa o 9:00.
Marta Czechowska, dzień dobry. Gościem rozmowy o 9:00 jest dzisiaj Agnieszka Chyrc, radna Klubu Koalicji Obywatelskiej i przewodnicząca Komisji do Spraw Budżetu Obywatelskiego i Konsultacji Społecznych. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam panią i państwa.
Zanim zaczniemy wątek budżetu obywatelskiego, to porozmawiamy o budżecie, o planie budżetu Zielonej Góry na przyszły rok. Jak wczoraj oznajmił prezydent Zielonej Góry Marcin Pabierowski, podpisał ten plan budżetu. Czy radni już go dostali na swoje skrzynki?
Jeszcze go nie widzieliśmy, to pewnie stanie się lada chwila. Będziemy się nad nim zastanawiać, będziemy go oglądać z każdej strony, pewnie też dyskutować na ten temat. No i w grudniu będzie sesja, na której będziemy przyjmować, mam nadzieję, owocnie.
No właśnie, bo proszę wyjaśnić, na czym polega ta procedura w momencie, kiedy jest ten projekt uchwały budżetowej i radni go dostają na skrzynki. Pochylają się nad nim Komisje Rady Miasta?
Oczywiście, że tak, jest on opiniowany przez wszystkie komisje, jest on poddawany pod dyskusję, również my radni zadajemy pytania, uwagi możemy zgłaszać do tego budżetu, no i później pojawia się on na sesji Rady Miasta.
Są jakieś zadania, na których pani szczególnie zależy jako radnej?
Pewnie tak. Ja bardzo stawiam na infrastrukturę społeczną, więc bardzo mnie cieszą kwestie związane z edukacją, ze zdrowiem, no ale też, tak jak mieliśmy już okazję na antenie rozmawiać, kwestia jakości przemieszczania się po mieście, czyli dróg, też jest bardzo istotna i będzie miała bardzo dużą część tego budżetu skierowaną właśnie na te działania.
Czyli czekamy na sesję grudniową budżetową, no i na głosowanie Rady Miasta.
Dokładnie.
Natomiast budżet obywatelski Zielonej Góry, poznaliśmy wyniki w piątek. No i jak słyszeliśmy na konferencji prasowej, dobre wyniki, jeśli chodzi o frekwencję, ten budżet zanotował.
Tak, pozwolę sobie zerknąć. Liczba głosujących osób to było 12 039 osób. To jest około 1,5 tysiąca więcej osób niż w poprzedniej edycji. No i to jest dobry trend. Bardzo mnie cieszy, że mieszkańcy zaczynają z powrotem ufać i wierzyć w to, że budżet obywatelski jest dobrym sposobem na mniejsze i większe inicjatywy i wskazaniem miastu tych kierunków, które są dla nich istotne jako tego, czego potrzebują najzwyczajniej w świecie.
Ale czy to oznacza, że mieszkańcy rozumieją tą ideę budżetu obywatelskiego?
Nie do końca. To znaczy ci, którzy byli wnioskodawcami, zdecydowanie tak. Natomiast często słyszę takie głosy, że po co nam zadania takie jak pikniki, makiety, czy kolejna droga gdzieś osiedlowa, po której mało osób uczęszcza, skoro są naprawdę ogromne potrzeby.
Duże inwestycje mogłyby być realizowane z tych środków. Natomiast trzeba jasno powiedzieć, że po pierwsze każda gmina ma obowiązek przekazania około 0,5% wydatków gminy na cel budżetu obywatelskiego. No i trzeba też mówić o tym, po co on jest, czyli on jest po to, żeby ta partycypacja społeczna miała miejsce po prostu, czyli żeby mieszkańcy pokazywali, angażowali się w naszych zadaniach społecznych też, żeby te pieniążki mogły służyć integracji społecznej najzwyczajniej.
To też pokazało głosowanie, bo organizatorzy budżetu obywatelskiego wskazywali, że różne grupy się integrowały po to, żeby nie rozdrabniać głosów i żeby zdobyć właśnie to zwycięskie zadanie.
Tak, bardzo fajną inicjatywą było to, że kluby sportowe rozmawiały ze sobą, postawiły na jedno konkretne zadanie i to też widać w głosowaniu, że otrzymały bardzo dużo głosów, były w tej czołówce zadań, które wygrały, właśnie dlatego, że rozmawiają, że się integrują, że współpracują i sami ze sobą rozmawiają na temat priorytetów, jakie są. Tak samo było ze Strażą Pożarną, czyli to tak.
W Starym Kisielinie, która zdobyła największą liczbę głosów.
Tak, tam też ludzie ze sobą doszli do porozumienia i współpracowali zarówno na etapie promocji swoich projektów, jak i wcześniej na etapie podziału środków, czyli wiedzieli, jakie są zasady i tak szyli swoje projekty, żeby faktycznie realnie mieć szansę, zwiększyć swoje szanse na realizację później zadania.
Skoro rozmawiamy o podsumowaniu tej edycji projektu obywatelskiego, to trzeba wspomnieć o zasadach. Głosować mógł każdy mieszkaniec Zielonej Góry, ale głosowanie odbyło się internetowo. Czy ten sposób się sprawdził?
Tak, bo uniknęliśmy nadużyć najzwyczajniej w świecie. To znaczy ta weryfikacja SMS-em, który przychodził na nasz numer telefonu, w mojej ocenie jest bardzo dobrym sposobem, natomiast też nie jest łatwym sposobem, czyli trzeba było wpisać swoje dane, swój adres, numer telefonu. Na numer telefonu przychodził SMS, na jeden numer telefonu mogły przyjść maksymalnie 2 SMS-y, czyli jakby dwie osoby mogły zagłosować z jednego numeru telefonu i trzeba było ten kod weryfikacyjny wpisać na platformie. To troszkę, sama widziałam, budziło jakieś problemy. Natomiast mamy już tutaj na to odpowiedź, bo widzieliśmy ten kłopot ze strony szczególnie na przykład seniorów, więc będziemy rozmawiać o tym, żeby na terenie miasta stworzyć punkty, bo był punkt tylko w biurze partycypacji w Urzędzie Miasta, ale żeby tych punktów tak, przyjść i z pomocą urzędników zagłosować.
I tam można było stacjonarnie oddać głos.
Więc ja na pewno zaproponuję przy kolejnych rozmowach na temat kolejnej edycji budżetu obywatelskiego, żeby takich punktów na terenie miasta było więcej. I to będzie po prostu osoba, która będzie wspierała, pomoże, pokaże krok po kroku, jak to zrobić.
Czy to będzie się też wiązało z większą promocją tego projektu?
Na pewno z roku na rok gdzieś staramy się kłaść nacisk na promocję samego budżetu obywatelskiego, bo zależy nam na tym, żeby było z czego wybierać, żeby fajne zadania pojawiały się, bo one ubogacą naszą przestrzeń, zarówno te inwestycyjne, które być może ułatwią życie, być może też będą jakąś formą przyjemnego na przykład spędzania czasu, rozwoju mieszkańców, ale też tej integracji, więc żeby później mieszkańcy mieli z czego wybierać, żeby mieli poczucie, że to jest ciekawa forma zaangażowania społecznego, to chcielibyśmy, żeby najpierw dotarła do nich informacja, jak to działa, po co to jest i że warto.
Jak wiemy, zadania inwestycyjne były podzielone na okręgi, na 5 okręgów i nie wszystkie te, które zdobyły dość sporą liczbę głosów, weszły na listę zadań do realizacji. Dlaczego?
Dlatego, że środki, które były przeznaczone na cały budżet obywatelski, były podzielone w kategorii inwestycyjnej i społecznej. Przy społecznych nie było okręgów, przy inwestycyjnych, żeby te inwestycje pojawiały się równomiernie na terenie całego miasta, były podzielone na 5 okręgów. I te pieniążki tak samo były podzielone na 5 okręgów. Więc w sytuacji, kiedy pierwsza, no powiedzmy dwójka, trójka, czyli ta czołówka zadań pod względem ilości głosów nie wyczerpywała całej kwoty, która była przeznaczona na dany okręg, to sięgaliśmy po kolejne z listy według ilości zdobytych głosów, ale takie zadania, które swoją kwotą mogły dopełnić ten budżet, żeby nie było sytuacji, że zostały w jakimś okręgu środki niewykorzystane.
Czyli decydowały pieniądze, a nie liczba głosów.
To i to jednocześnie. To zależało naprawdę od wielu czynników, bo gdyby pierwsze dwa zadania były na maksymalną kwotę napisane i oba miały największą ilość głosów, to tylko te dwa by weszły i dalej już jakby nie byłoby środków na kolejne. No ale jeśli trzeci, powiedzmy pierwszy i drugi miał mniejszą kwotę, a trzeci miał taką dużą, no to z automatu nie mógł być zrealizowany. Być może można by się było zastanowić nad tym, czy to jest najlepsze rozwiązanie, bo jednak ta ilość głosów dla wielu jest wyznacznikiem, ale z drugiej strony no też byłoby duże niezadowolenie, gdybyśmy później pokazali, że nie wykorzystaliśmy tych środków, które były przeznaczone na ten cel.
I na ten rok, 2026.
I na ten rok.
Natomiast przed nami w przyszłym roku dwa głosowania i pierwsze już na początku roku. Przypomnijmy, dlaczego tak się stanie.
Dlatego, że w pandemii w roku 2022 nie był zorganizowany ten nabór, czyli na 2023 rok nie był zrealizowany budżet obywatelski, na co pozwalał ustawodawca. W takim przypadku i tak, i tak zrealizowany on musi być, tylko został odsunięty w czasie. I ostatni rok, w którym możemy tą zaległość nadrobić najzwyczajniej, to jest przyszły rok, więc na początku przyszłego roku będziemy mieć pierwszy nabór, pierwszą edycję tą zaległą budżetu obywatelskiego na kwotę, która obowiązywała w tamtym roku, w sensie w 2023, bo to jest edycja z 2023, czyli na podstawie wydatków z 2022.
Czyli?
I myślę, że tak koło września, tak jak zwykle, będzie druga edycja, która już będzie tym bieżącym budżetem obywatelskim.
No właśnie, ale jeżeli mowa o kwotach, to rozumiem, że to zaległe głosowanie będzie opiewało na niższą sumę, a to wrześniowe, które będzie na kolejny rok?
To będzie już opiewało na, jeżeli się uchwała nie zmieni, to to będzie tak jak w tym roku, 0,6% wydatków miasta z ostatniego sprawozdania z wykonania budżetu miasta.
Zatem jak to będzie wyglądało, jeżeli ta zaległa edycja będzie się odbywać na początku przyszłego roku, to działania już za chwilę ruszą?
Dokładnie tak. Za chwileczkę, mam nadzieję, uda nam się spotkać z wnioskodawcami tej zakończonej edycji i zaraz potem będziemy robić ewaluację, zbierać te wszystkie uwagi, które gdzieś się pojawiały. No bo umówmy się, żadna z tych edycji nie jest edycją w 100% idealną. Zawsze znajdują się takie przypadki, takie sytuacje, w których gdzieś ktoś ma jakieś spostrzeżenie. Te spostrzeżenia zbierzemy, zastanowimy się, jak to zrobić. Być może będzie trzeba się pochylić po raz kolejny nad uchwałą, żeby ją doprecyzować. No i będziemy za chwileczkę ruszać. Na samym początku roku będziemy już się przygotowywać i myślę, że koło marca powinniśmy ruszyć z kolejną edycją.
Czy Zielona Góra w związku z tym, że jeszcze dopracowuje budżet obywatelski, przygląda się też, jak ten projekt realizowany jest w innych ośrodkach, w innych miastach?
Tak, nawet planujemy wizyty studyjne w innych miastach, które będą porównywalne, jeśli chodzi o ilość mieszkańców, porównywalne o kwotę budżetu obywatelskiego, po to właśnie, żeby zobaczyć, jak to działa u innych osób, wymienić się doświadczeniami, udoskonalać tą formę tego budżetu obywatelskiego. No właśnie po to, żeby... To jest taki mój też bardzo ważny cel i nie tylko mój, bo myślę, że i Urzędu Miasta, i pana prezydenta, i całej komisji, żeby faktycznie budować zaufanie społeczne i żeby ludzie zrozumieli, że to jest naprawdę łatwy dostęp, łatwa możliwość realizowania tych pomysłów, na które być może z innych źródeł środków po prostu nie mamy.
Agnieszka Chyrc, radna Koalicji Obywatelskiej i przewodnicząca Komisji do Spraw Budżetu Obywatelskiego i Konsultacji Społecznych w Zielonogórskiej Radzie Miasta, była gościem Radia Zielona Góra. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję Państwu pięknie.
Rozmowa o 9:00.